Halo, dzień dobry, witam wszystkich. Będziemy grali sobie. <clears throat> Halo, witam, dzień dobry. E, kolejny odcinek Two Point Hospital e, i gramy sobie dalej. Nagroda i przegląd roczny. E, od ostatniego odcinka nic się nie zmieniło, oprócz tego, że... E, o, jakieś nagrody. Halo, kurde, może będę pierwszy. <gasps> Uwaga, kurde, balans. Dobra, sprawdźmy to, kurde. No i co mam? A, mam kliknąć otwórz. Uwaga! Uwaga, pierwsze, uwaga. Nagroda roku w kategorii lekarz otrzymuje... E, To chyba nie ja. Chyba nie, nie ja. Uwaga, lecimy dalej. To pielęgniarka roku, to pewnie też nie ja. Będę miał jakoś... Jakoś napisane? Czy nie? A czekajcie, to chyba tu właśnie jest, tak? Nie? Chyba tak, tutaj właśnie mamy nagrody. O kurde. Zostałem lekarzem roku i pielęgniarką roku. I brak śmierci. To kurde, tylko się cieszyć. Dobre, dobre. Jeszcze co mamy? Uwaga. Nie. A to można zobaczyć po jego minie. Czy będzie, czy nie. Uwaga. Nie. Ale... Ale, ale... Mamy lekarza roku. Pielęgniarkę roku i bach, rak śmierci. O, dobre, dobre. Yy, awans dla członka personelu. Teddy Adzuki czeka na awans ze stanowiska młodszy pielęgniarz na stanowisko pielęgniarz. Awans ze stanowiska młodszy pielęgniarz na stanowisko pielęgniarz. Zapewni jedno miejsce szkoleniowe, dziesięć procent do prędkości ruchu. Przyznaj podwyżkę, aby uszczęśliwić ten. Obecna płaca, nowa płaca. Ja mogę mu tak? Tak to w ogóle zadowolony, jakbyś z siedemnastu tysięcy na dwadzieścia siedem. Ta, na dwadzieścia trzy. O, to. I tak daje ci do, fajny awans. Temu też. Yy, dla członka. Ale patrzcie, jak, mus, jak czekają, kurde, balans. Przecież to jest normalne, że w prawdziwej robocie też idziesz do, yy, do tego i mówisz, szefie, bo chcę awans. No i szef musi ci dać awans, tak? Na pewno tak jest. Dobra, co my mamy zrobić? Zbuduj gabinety internistyczne w liczbie dwa. No to musimy kolejny gabinet internistyczny zrobić. Yy, to jest chyba ten internistyczny, tak? Czy, czy nie? Czy to jest... Czekajcie.
A to jest ten. No spoko. Więc no przydałoby się taki drugi zbudować. No ale żeby to zrobić, tutaj byśmy mogli go w sumie wstawić i tyle. Więc czekajcie. I gdzieś tu, o, minimalna, dobra.
From the makers of Never Blink.
Dobra, już nie jestem ślepszy.
Pulpitation.
Już nie jestem ślepy.
The energy drink made with the discarded pulps of oranges and just a drop of rocket fuel.
To znaczy, hmm, to jest ciekawe. Dobra, i co my tu mamy? Musimy dać tutaj cyk, jeszcze szafeczki.
Pulpitation. Because sleep is for the weak.
Jak się odwracało w ogóle?
More Two Point, more often.
Ej, bo nie pamiętam.
This is Two Point Radio.
Kołysanka. Super. A, zetką, okej, dobra. To ja takie dwie szafeczki bym tutaj wstawił. Jak się robiło tak? Wiecie, że nie pamiętam? Nie pamiętam, jak się... Ej, naprawdę, nie grałem chwilę i... Dobra, trudno. To będzie z takim ten. Do tego jeszcze jakiś kosz by się przydał. No, kosz może być tutaj gdzieś z boku. Gaśnica, bo dlaczego by nie? Wiecie, pacjent zawsze może się na, y, zapalić, ale wow, co, co to się w ogóle stanęło, że tak szybko minął? Hmm, minął miesiąc, co? Kurde, balans, no. Szybko poszło. Cyk, i mamy kolejny gabinet, który dosłownie jest taki sam. Szkoda, że nie można takich, nie wiem, ścian zmieniać, yy, nie można zmieniać tego.
Has expired.
Co ty tak biegniesz? Mordo. Co wy? No dobra, no, yy, zatrudnij. I kogo my mamy? Lekarza chyba, tak? Bo tutaj musimy lekarza zatrudnić, tak mi się wydaje, że lekarza. To weźmy sobie takiego nie za dobrego, nie za słabego, cyk. No i mamy lekarza. Do tego byśmy mogli tutaj w ogóle w obiektach wstawić jakieś ławeczki. Bo wiadomo, no ławeczki ważna rzecz. Cyk, cyk. No i mają chociaż gdzie usiąść. Tutaj jest ławeczka. Zgaduję, że tu się nie zmieści, tu też się nie zmieści. To jednak nie będziecie mieli. O, jakieś duchy. A ty co? Wymagany oddział. Zgadza się czekać przez... Jaki oddział? Halo? Halo, co wy? Szacowana szansa na wyleczenie. Jakiś oddział muszę zbudować. A, no jest oddział. Minimalna wielkość cztery na trzy. trzy na cztery. O, no i mamy oddział. Dobre. Szkoda, że tutaj nie mogę wstawić tych drzwi, ale za to mogę wstawić... A, bo to są troszeczkę szersze. Niewłaściwe położenie w rogu.
Nie mów, że serio? Dobra, tu mogę postawić. No to niech będzie tutaj. Do tego mamy ładne... E, czekajcie, czy to ma jakieś większe znaczenie? Raczej nie. Może być takie coś. Do tego mamy. Weźmy sobie... To jest toaleta? Nie. To dobra toaleta. Do tego jeszcze łóżko. To łóżko nie będzie tutaj. Do tego... A, jeszcze jedno łóżko. Tylko że tu się nie zmieści. No ale możemy tutaj... A, do tego nie ma miejsca. A ile łóżek musi być? A chyba, chyba już starczy. Paradwan, szafka. No jakaś szafeczka mogłaby się przydać. Trochę, no to o tutaj, cyk, cyk. Poziom prestiżu wzrósł, kurde, szaf. Jeszcze jakiś kosz. O, kosz się tu na szczęście zmieści. Roślina. Roślina się nie zmieści, ale tutaj się zmieści. O, pięknie. Tylko nie wiem dlaczego wokalistki Jasmine Odyssey. Dlaczego to musi być wszędzie? Stanowisko pielęgniarza, okno, łóżko. Yy, tak. Yy, no i zgaduję, że trzeba jakiegoś piele pielęgniarki zatrudnić, to yy, weźmy tego, bo ten jest... Yy, tak. Yy, odkryto nową chorobę. Kiblopryszczka. Ciekawe. Nasi lekarze odkryli nową chorobę. Kiblopryszczka. Dość... Czekajcie, co? Dysk pełny za około pięć godzin czterdzieści cztery minuty. O, no to mogę trochę na nagrywać. E, dość paskudna choroba skóry spowodowana korzystaniem z brudnych toalet. Sposób na wyleczenie jest prosty. Weź pigułkę. Najlepiej taką z apteki. Ewentualnie skonsultuj się z szamanem. Wyślemy pacjenta na leczenie w aptekę. No spoko. Odkryto nową chorobę muchy w nosie. E, chroniczna opryskliwość wywołana przez pasożyty grasujące w układzie oddechowym. No i apteka. E, duchy. Gdy pacjent umiera, po, czasem pozostaje tu jego cząstka. Niestety jest to, e, jest to ta najbardziej przerażająca cząstka. Może to przeszkadzać tym z nas, którzy wciąż trzymają się życia. Co więcej, duchy to straszne brudasy pozostawiające za sobą ślady z ektoplazmy. Mają również w zwyczaju dematerializację i pojawienie się gdzie indziej. Kogo wezwiemy? Oczywiście dozorcę ze specjalizacją łapi ducha. Taka osoba jest w pełni wyszkolona i wyposażona w najnowocześniejszą technologię do e, wsysania dusz. W przyszłości być może będziemy nawet w stanie wykorzystywać materię duchową w badaniach. To tutaj nawet widzimy ducha. Śmierć pacjenta. Smutna wiadomość, zmarł jeden z naszych pacjentów. Pacjenci mogą umrzeć, jeśli leczenie jest nieefektywne albo gdy czekają zbyt długo, co pogarsza ich zdrowie. W efekcie spada reputacja szpitala. Istnieje również ryzyko, że pacjent powróci, aby nawiedzać szpital. Jeśli to się wydarzy, potrzebny będzie dozorca ze specjalizacją łapi ducha. E, na początku odcinka dostaliśmy nagrodę za brak śmierci. Po czym jest duch?
Więc zajebis. E, dobra, ale czy nasz dozorca, e, personel, e, dozorcy, czy dozorca ma łapiducha? No raczej nie. E, ale byśmy mogli go może jakoś wyszkolić. E, zadania personalizuj, zwolnij, podnieś. Nie, nie, nie chciałem go podnieść, nie w takim sensie. Jak ja bym mógł go... Ocena zarobków, zadania. O, to może. Jak ja mam cię wyszkolić, mordo? Kwalifikację ci jakąś zrobić. Podnieś, udaj się na przerwę, ocena zarobków. Nie wiem, jak ja miałbym go wyszkolić. A jakiegoś tutaj nowego dozorcę? Dozorcy. O, ten jest łapiduchem. Tylko oni są drodzy trochę. A ile ten? No ten trzynaście tysięcy, a ci dziewiętnaście, no to to już jest dużo. Ehm, tylko zastanawiam się, czy ja bym mógł jakoś w gotowości do szkolenia, no dobrze. Prowadź imię. Ej, w ogóle tu mogę nazywać imionami. Lol. To tam wiecie, możecie w komentarzach pisać, kim byście chcieli zostać. Hehe. To może coś się ogarnie. E, ocena zarobków, zarania, personalizuj. Dobra, no będziemy mieli ducha, który będzie łaził nam po, po tym. To fajnie, fajnie.
Patients, please use the toilets provided.
Na oddziałach można, no zobacz, tutaj więcej łóżek. Tak, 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 tak. Na razie dwa łóżka starczą. Odblokowano gabinet deluminacyjny. Awans personelu. Daj awans. Dobra, masz. A jak tutaj idzie dozorca nasz. O, nawet posprząta. Bardzo ładnie. Ektoplazma posprzątana. A masz kolejną ektoplazmę. Od razu jak sprząta, kurde. Cele, wylecz pacjentów z pomroczności jasna. A właśnie, tutaj jeszcze. Tutaj jeszcze byśmy mogli dodać również ławeczkę, bo dlaczego by nie? O, tutaj jakąś ławeczkę. Yy, i, a może ten stojak? Tutaj bym mógł to dodać. O, i bardzo ładnie. Dobra, cyk, wszedł jak do siebie.
To wszystko jest? Może do nic ci nie potrzeba? Chyba nie.
Bins will become.
Chyba jest dobrze. O, nawet już tu pierwsza osoba jest. A, on jest do... No okej. A co, co ta osoba robi? Rozbie... A przebiera się, o kurde. Ej, co? Wizyta w oddziale, status w kolejce. Długość trzydzieści siedem dni. No to długo czeka. sto trzy dni. Aha. To wiecie, co ja bym zrobił jednak? Ja bym jednak to troszeczkę przerobił. A, ty kurwa. To, żem teraz zrobił... Yy, pomieszczenia. Czy mogę jakoś te łóżko dodać? Ha, halo. Zatrzymaj grę. Yy, obiekty. Aha. A, dobra, oddział trzeba było kliknąć i już mamy dostęp. To dobre. Nie mamy miejsca. No to, to sobie poczekają jednak. Jednak sobie poczekają, bo, bo sobie poczekają. Eee, kudosy, kurde, balans. Ile ty będziesz tutaj tak leżeć? To wy. Co to? A, że pewnie tyle osób. No to mogłem to zrobić jednak trochę większe, wiecie? Albo zrobić takie drugie, o. Ale z drugiej strony ten, tu, ten już się załamuje, że tyle musi czekać. Tak, że siedem osób już czeka tu. Jezu. To już wyleczono. Szybko poszło. E, to... Hmm. Jakby to zrobić? Wiecie co? Ja wiem, jak to zrobię. Zatrzymałem po pierwsze czas. Czy on się sika? Nie wiem. E, to sobie przenieśmy tu. Pomieszczenie. Oddział. E, inaczej. Kopiuj, personalizuj. Nie, nie, nie. Pomieszczenia. Czy ja mogę te... Ja to mogę jakoś powiększyć?
Nie, chwila. Yy, inaczej. Spróbujmy tutaj to przenieść. Po czym zrobić sobie tutaj... No to powiększyć chciałbym. Czy naprawdę nie mogę tego powiększyć? No dodaj do pomieszczenia. Dobra, dodaj do pomieszczenia. Hmm. Te drzwi bym musiał chyba jakoś wydupić stąd. Zamknij pomieszczenie, sprzedaj pomieszczenie. Yy, modyfikuj pomieszczenie. Daj mi wydupić te drzwi. Zgaduję, że żeby wydupić to, bym musiał usunąć całe pomieszczenie. Więc no, to nie o to mi chodzi tak za bardzo. Tak trochę słabo jest zrobione, że... Fajnie, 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 fajnie. Fajnie, fajnie, tak. No dobra, no. Nie, to nie, no. Ludzie będą sobie czekali i, i stali i czekali, bo inaczej być nie może. O, nagle zniknęło. Okej. No i co ja mam wam zrobić, że... No i co ja mam wam zrobić? No, to mogę zrobić, żeby dodać drugie pomieszczenie jednak, siema. E, weźmy, dodajmy może jednak drugi ten oddział.
Custom ad report, machine cog, use unspecified.
Nawet taki trochę większe, żeby nie było. Cyk. E, Z. Cyk. Paradwan. Wiecie, bo to jednak jak teraz człowiek się nauczył, to o wiele lepiej mu idzie. Szkoda, że... Hmm.
My therapist says I need to relax more, find a hobby. If you have any suggestions, please send them in.
Gdyby tak spróbować.
I'll keep you posted on how my search goes.
Zmieści się jeszcze jedno łóżko?
Anything's better than my last hobby, collecting traffic cones.
Kurde, z kontrolem to się robiło. I nawet jednak może być takie coś. Czemu? Co?
O, tutaj. No trochę może...
In general diagnosis.
No, może być. Jeszcze jakaś szafeczka. Tu się zmieści, o. Zmieści się, czy się nie zmieści? No, powinna się zmieścić. Cyk, szafka biurowa. Zmieści się? Kurde, jak się ma nie zmieścić? Roślinka się zmieści? Kurde, wiadomo. Dobra, i mamy kolejny cyk, tylko teraz musimy zatrudnić kolejną y, pielęgniarkę. Y, co to jest? No, może być ten nawet, bo widzę, że no może być. Dobre, i mamy kolejne. Y, o, już pierwszy klient wchodzi oczywiście jak do siebie. Możemy jeszcze tutaj dodać właśnie y, kolejne y, te. Cyk, cyk. I mamy kolejne. Czego ty potrzebujesz? Halo. Wyślij na leczenie. Wizyta w oddział. Oczekuję w kolejce. No dobra, to sobie jeszcze trochę poczekasz. Wylecz y, pacjentów. Aha, no to tak ciągle mamy wyleczyć. A ty? Halo? Wymagany gabinet deluminacyjny. Spoko, to zatrzymajmy sobie czas. I mamy gabinet deluminacyjny. Pod, y, personel lekarz. I ma być to gabinet trzy na trzy. Tu jest... No tu się na spokojnie zmieści. Ej, wiecie, że mi powoli się miejsce kończy? Kurde, balans. W ogóle na czacie nie wiem, o co chodzi, ale piszą mi osoby i to jest takie ciekawe, ciekawe. Bardzo ciekawe, ale okej. Dobra, i co my tu mamy? Tutaj cyk, do tego mamy konsolę. W ogóle, a, tą konsolę można w taki sposób. Nie, no dobra, konsola może być tu i co to? Wszystko? Serio? To tyle. Nawet nie ma, nie wiem, żeby sobie usiadł. Ej, ale gaśnica to by się przydała, wiecie? Gaśnica jednak by się przydała, jakiś kosz też. Jakby nasz pacjent chciał sobie się... <clears throat> Co? E, tam jakieś te... E, zwymiotować. E, dwa kwiatki i, i, i tyle. I piękny e, ten, tylko jeszcze potrzebujemy jeszcze jednego lekarza. Mm, diagnostyka, umiejętności leczenia, no może być ten. Dobra, no i weźmy sobie, przyspieszmy trochę czas. Kolejna śmierć, co? Halo, co wy? Umiera. Wiecie co? Wydaje mi się...
Wynosiła osiemdziesiąt dwa. Nastrój umiera. A, no to fajnie. Fajny szpital. No naprawdę, do, dobry szpital. Romans w uzdrowisku. Hmm. E, może jeszcze jednego, mo, mo, może, ale tego, no trochę drogo. Trochę tak bardzo drogo.
Doc Brown to the roof, please. Doc Brown to the roof.
O! I nie ma go. Hmm. Człowiek żarówka. Co? Fajny człowiek żarówka. Cześć, co? A i zrobiliśmy. A, to... I umiera na kurę rebalans, no to ci masz łeb. O, najgorzej. E, dobra, co my mamy tutaj dalej? Tu mamy, czy wiesz, że możesz wstawić trzymany obiekt? Wiem! Mordo, wiem. E, a co tutaj? Co, co tutaj się dzieje? No tutaj bardzo ładnie ludzie.
Clean up. Direct patient to the corridor.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie mi się to podoba. No i teraz, teraz to, to jakoś idzie. Kurde, dobra. Ale co my mamy? U- wyleczyć pacjentów. No to... No przydałoby się. Tylko, że przydałoby się, wiecie co też? Czy nasz dozorca szuka pracy? A, no to fajnie. W gotowości do szkolenia. Jak ja mam cię wyszkolić? Yy, zatrudnij. Dozorcy. czternaście tysięcy. No to, mordo, jakby ci to powiedzieć, to jak szukasz pracy, to szukaj pracy gdzie indziej. Siema. Eee, dozorcy, czternaście tysięcy, yy, łapi duch, idealnie. Bierzemy cię. Masz tutaj pierwszego ducha, łap go.
Maintenance announcement. Plants need water.
Pięknie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie schwytałeś. A tutaj co wy?
Yy, chyba przydałoby się jeszcze yy, asystenci? Nie, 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 pielęgniarki, lekarze, dozorcy, wszyscy. Yy, czego my tu potrzeba? A, dobra, już przyszedł asystent. Aha, wziął i se usnął. To musi być praca jego marzeń w takim razie. Naprawdę. To musi być praca jego marzeń. Awans dla członka zespołu. Kurde, no wszystkim dać awansy. No dobra. Yy, wykonuj zadania i, yy, zadania i wyzwania. Co? Wykonując zadania i wyzwania zyskujemy kudosy. Dobra, korzystaj z nich. Dobra, dobra, zapamiętam. E, kudosy będą wykorzystywane. E, a, musimy jeszcze jedną osobę. To bardzo w ogóle... Hmm. Ciekawy blur tutaj jest. Tak, ba- bardzo, bardzo ciekawy blur. No ale cóż, a to co to za... Halo, co ty, urodziny masz dzisiaj, czy co? Wizyta w szpitalu, status w trakcie do, do oglądany przez pielęgniarkę, ale to jest... No dobra, no pielęgniarka. Niech ci będzie.
The forty-fifth caller today will win tickets to the rock festival taking place next month.
A tutaj mamy żarówkę, pana żarówkę.
I admire our station manager's optimism.
No pan żarówka sobie chwilę zaczeka.
The most callers we've ever had in a day was six.
A ile już czeka? A, tylko trzydzieści siedem dni, no to, yy, to, to już niedługo.
Two of them were wrong numbers.
Lekarz doktor Gordon. O, doktor Gordon już idzie. Ho, panie żarówka, lecimy. Lecimy, nie ma yy, nic nie robienia. Nie ma starania po... <clears throat> Co? No jeszcze, tylko czekaj, jeszcze muszę się ten...
Please pay attention to announcements.
Pomroczność jasna. Ale bardzo ładnie. A sobie screenka zrobiłem. Lom. No i patrzcie, cyk! A, to było, nie było to. Drogi administratorze szpitala, gwiazd szpital jednogwiazdkowy. Gratulacje, twój szpital otrzymał od Ministerstwa Zdrowia dwa point jedną gwiazdkę z trzech możliwych. Uczcijmy to, wyciągając twoje akta z mojego, e, z mojego kosza na śmieci. Jeśli czujesz, że możesz więcej, kontynuuj swoją działalność w Hoxport, e, zdobywając błyskotki i rosnące uznanie. Możesz też od razu rzucić się na głęboką wodę i w ramach rozwijania swojej sieci otworzyć nowy szpital w Lower Bullocks. Wybór, jak to mówią, należy do ciebie z pachnącymi pozdrowieniami. Tarquin Foxbridge, minister zdrowia. Odblokowano Lower Bullocks i pomroczność i jasna plakat. Dobra, i teraz pytanie. Yy, co dalej? Yy, otwórz mapę, kontynuuj. Yy, co się stanie, jak otworzę mapę? Czy będę mógł do tego wrócić? Nie wiem, zobaczymy. Uwaga.
Rise and shine, And if you happen to be in Lower Bullocks this morning, watch out for the gathering of druids down at Grogben's Array.
O, tu mamy jakiegoś tego. A, mamy do kolejnego dostęp, okej. Lower Bullocks jest dostępne.
In a total coincidence, the town will also play host to a psychology convention today. It all work out nicely.
On sobie coś tam gada w tle. A, ale tutaj mamy jedną gwiazdkę. Tutaj mamy y, nic. Więc no... E, no, no mo-, możemy ten, to, to dobrze, to my będziemy to kontynuować dalej, bo przecież wiadomo, o, wyleczy pacjentów dwadzieścia pięć, zarób dwieście tysięcy. E, ale e, to będzie, a, niechcąco kliknąłem. E, ale to będzie już w następnym odcinku. Jeśli wam się spodobało, możecie dać znać w komentarzach, ja idę do nara.